Wielkim sercem wykazał się Adam Skórnicki, który po wygranych finałach żużlowej Ekstraligi przekazał swoje włosy na licytację.
No kiedyś, kiedyś czytałem artykuł w A B C, a, a, w, a w tym roku byłem na, na, na wręczeniu nagród i, no i tam jakby podczas tego, tego spotkania ten pomysł powrócił i, no i myślę, że, że fajnie to wszystko wyszło.
Najwyższą kwotę pięć tysięcy sto złotych zaoferowała firma Farm to Farm, a pieniądze z aukcji zostały przekazane na ręce pani Teresy Rękosiewicz.
No jest wspaniały gest, wspaniały człowiek, wielki człowiek, który, tak jak wcześniej powiedziałam, stanie się ambasadorem nie tylko na naszym terenie, ale myślę i w całej Polsce, że warto takie rzeczy robić, że warto oddawać, bo to przecież nic nie kosztuje, a można tyle później pomóc osobom, które, które potrzebują tego.
Prezes Stowarzyszenia Wygraj Siebie podziękowała za okazaną dobroć.
Bardzo dziękuję przede wszystkim panu, no i panom za to, że, że, że wzięliście udział w tej licytacji, no a pan jest wielki. Pan przez to, że, że zgodził się na to oddać te włosy.
Jak podkreślił, zawsze sentymentalnie podchodził do swoich włosów.
Zawsze kiedy, kiedy byłem gdzieś tam zobligowany do ścięcia włosów, to, to kończyło się to podpuchniętymi oczami następnego dnia w szkole i no, nie wspominałem tych, tych zabiegów zbyt dobrze. Dzisiaj to, to już całkiem co innego, minęło już z trzydzieści lat od, od tych takich wspomnianych chwil, więc dzisiaj już było w miarę okej.
Każdy może pomóc, nawet niewielka ilość znaczy wiele, jak pokazał Adam Skórnicki.